Na ten moment w trakcie rozmów. Nie słychać? Dobrze, przepraszam. Akurat na ten moment jesteśmy w trakcie rozmów z firmą Stokrotka, która na tamtym terenie, mniej więcej tam przy okolicy Ronda, chce rozbudowywać swoje magazyny. Więc tak, no tutaj mówimy, no wszyscy wiedzą, o jakim terenie, tak, wszyscy wiedzą, o jakim terenie jest mowa, więc w tym momencie Zarząd Dróg i Zieleni u nas, referat, zastanawia się mocno, w jaki sposób z firmą Stokrotka porozumieć się odnośnie jakiejś inwestycji, którą mogliby wykonać właśnie w kwestii bezpieczeństwa, czy to chodniki, drogi, czy co, mogliby wykonać w ramach, powiedzmy, przebudowy tutaj, bo oni będą się budowali blisko ulicy Szkolnej i będą i Sowiej, tak to będzie róg Szkolnej i Sowiej.
A przepraszam,
Ale my mówimy o innym odcinku drogi.
W tym momencie to jest ich prywatna.
Ale przepraszam, panowie mówią o zupełnie innym odcinku drogi.
którędy będą jeździć do tej Stokrotki? Którędy będą jeździć do tej Stokrotki, do tych magazynów?
To znaczy, nie, to nie, ja nie mówię, że to będzie, przepraszam, źle się wyraziłem, blisko drogi, w sensie, że jest to ciąg Szkolna Sowia, tak? No oni, to jest ich teren prywatny, więc na tym terenie prywatnym mogą wybudować wszystko zgodnie. Tak, oczywiście, tak. W tym momencie jesteśmy w trakcie rozmów oficjalnych.
Drodzy mieszkańcy, przepraszam, drodzy mieszkańcy, to my musimy wyjść na ulicę z kartkami, żeby opikietować to, bo nie macie pojęcia, jakie Stokrotka ma magazyny. Zacznijmy myśleć, żeby opikietować to, bo będą jeździć Stokrotki.
Wielkie tiry.
Ci słuchajcie, już
A szkolna będzie jeszcze bardziej rozjechana i teraz.
a szkolna to ma już jest ciasna. Jeżeli gmina pozwoli na wybudowanie czegoś takiego, to my możemy się wyprowadzać stąd.
Proszę pana, no niestety my jako...
Ale nie, my możemy założyć sobie komitet i możemy opikietować tak, jak w całej Polsce pikietują. No jak można by pozwolić? Jak można? Proszę pana, ja rozumiem, że to jest teren prywatny, ale Urząd Gminy i Urząd Powiatowy Nadzoru Budowlanego wydaje zgody.
Tylko, proszę pana, dokładnie pan powiedział, ale nie Urząd Gminy wydaje zgodę.
Ja wiem, że nie, ale możemy opikietować.
Więc my mamy najmniej do powiedzenia.
Ja się tylko pytam, żeby magazyny Stokrotki były wybudowane przy ulicy Szkolnej.
Ale możecie wnioskować o to.
Nie, magazyny.
Nie, ma być część handlowa z magazynem.
No dzięki, że pan nam o tym powiedział.
No.
I teraz, proszę Państwa, to tak jak ma być zagospodarowanie. Sekundkę, Panie Wójcie. Proszę.
Ja tylko chciałbym coś dodać, bo nie do końca chyba Państwo wiedzą, że sklepy Stokrotka, z tego co mi wiadomo, już tam magazyny jakieś mają. Więc to nie jest to, że coś Państwu teraz nagle budowali.
Ale jak oni zawsze te magazyny były, a to będzie coś nowego.
Tak, to będzie jakieś centrum handlowe, które ma mieć wjazd od ulicy Sowiej, a główne.
Od Sowiej?
A
Bardzo proszę, ale proszę Państwa, widzę, że jesteście zaskoczeni tak jak ja. I tutaj prosimy pana wójta, niech dokończy.
A samochody ciężarowe mają wjeżdżać od ulicy Szkolnej, tam od tego takiego skośnika. Do tej pory wjeżdżają, tak. Także tutaj no, samochody ciężarowe i tak do Państwa do tej pory wjeżdżały, więc tutaj się nic
Panie wójcie, jedno pytanie.
Ja wszystko rozumiem, tylko ja.
Panie wójcie, czy ja mogę zadać jedno pytanie? Czy jest jakakolwiek analiza, czy z punktu widzenia zakłócania porządku, jeżeli chodzi o zwiększenie częstotliwości kursowania tych tirów, czy jakakolwiek analiza pod kątem właśnie uciążliwości dla mieszkańców została przeprowadzona w gminie?
Tak, poprosiłem o to.
Czy zostało to w jakikolwiek sposób zaopiniowane, czy jest to przeanalizowane z punktu widzenia bezpieczeństwa, hałasu, wpływu na środowisko? Bo my jesteśmy zaskoczeni tą sytuacją. Państwo nam stawiacie, że tak powiem, faktami dokonanymi, a my w tym momencie mamy własne obiektywne przesłanki mieć wątpliwości co do bezpieczeństwa naszych dzieci, jak również ruchu drogowego. Więc pytanie jest, w jakim stopniu będzie to zakłócało tutaj środowisko na miejscu. Czy może Pan nam odpowiedzieć na to pytanie?
Ale proszę, pan wójt odpowiada.
Poprosiłem o taką analizę. Na ten moment firma, która planuje tą inwestycję, czyli firma Stokrotka, twierdzi, że ruch ciężarowy będzie mniejszy niż do tej pory jest.
Czy są jakieś
Ale wie pan, to oni zawsze tak robią, to jest śmiech na sali, no.
Proszę
Pan sobie jaja chyba z nas wszystkich robi.
Jaka powierzchnia ma być? Konkretne fakty, proszę pana. Jeżeli nie ma faktów, to bardzo trudno jest rozmawiać merytorycznie o jakiejkolwiek danych. W momencie, kiedy Państwo dowiadujemy się tutaj o takiej sytuacji, stanowi to zagrożenie dla nas jako mieszkańców. Dlatego, że jeżeli zostanie to wdrożone, że tak powiem, zmaterializuje się, będzie bardzo trudno nam, mieszkańcom, z tego wyjść. Zresztą wiele sytuacji, reportaży w Polsce pokazuje tego typu sytuacje, prawda? Zgadzamy się. Nie chcielibyśmy mieć sytuacji, gdzie post factum będziemy postawieni przed faktami dokonanymi. Ja tutaj chciałbym wystosować taki wniosek, bo uważam, że mamy jako mieszkańcy prawo Żądać tego niemalże od państwa merytorycznych informacji, wstrzymania tegoż projektu dopóty, dopóki nie zostanie to jasno i transparentnie przedstawione mieszkańcom.
Jedzie.
Uważam, że nam się to należy i mamy do tego jak najbardziej prawo wiedzieć, jakie są przesłanki do tego, żeby zaakceptować to, tudzież wdrożyć jakieś działania mitygujące. W innym przypadku uważam, że jest to działanie na szkodę mieszkańców naszej społeczności.
Dobrze, tylko żebyśmy mieli jasność, proszę pana, są pewne plany zagospodarowania przestrzennego, które zostały przyjęte, które pozwalają pewnym firmom działanie w ramach tych planów. I tak jak na ten moment inwestycje, które powstają wzdłuż ulicy Derdowskiego, tak samo jak powstają tutaj, są planowane inwestycje kawałeczek dalej przez deweloperów, czy tudzież przez firmę Biedronka też na ulicy Kościuszki, czy tutaj przez Stokrotkę, czy innych deweloperów. My jako gmina mamy naprawdę bardzo, w tym momencie bardzo małe, wręcz znikome pole manewru.
Proszę pana, szanowny panie wójcie, przepraszam, szanowny panie, przepraszam, szanowny panie wójcie, proszę pana, przeproszę najmocniej, że muszę panu przerwać, ale pan nie przedstawia nam żadnych merytorycznych danych. A z tego wnioskuję werbalnie, z tego co słyszę, tak, że zapadły jakieś decyzje, aczkolwiek są w toku.
Jeszcze nie.
Więc mamy prawo poza planem zagospodarowania przestrzennego, co jest oczywistą oczywistością, co jest, że tak powiem, bazą.
Jest.
Poza tym, jako my, jako mieszkańcy, mamy do tego prawo, zanim zostanie, że tak powiem, odpieczętowana, podpisana, zakredytowana, zaaprobowana ta propozycja, mamy prawo się z nią zapoznać, skonsultować i zagłosować, tak lub nie. Ponieważ będzie ta inwestycja funkcjonowała nie przez rok, tylko jak tudzież sobie potrafię ubrać, na wiele lat. W związku z powyższym mamy prawo, chcielibyśmy wiedzieć, w jakim stopniu będzie miało to wpływ na nasze społeczeństwo, na naszą społeczność.
Ale przepraszam, czy... To znaczy, proszę pana, ja mogę, jeżeli tutaj państwo, jeżeli państwo mają taką chęć poznać plany firmy, ja nie wiem, nie, pod kątem prawnym nie wiem, na ile to jeszcze jest możliwe, bo żadne decyzje nie zapadły.
Ale pozwólcie, bo nie słychać.
Jest to na etapie analizowania i rozmawiania z firmą, ale ja mam bardzo duże obawy, na ile my, jako gmina, jesteśmy w stanie takie kwestie zablokować. Naprawdę.
Oczywiście, że mamy.
Dlatego, że droga jest wspólna, panie wójcie. Droga jest wspólna, a my korzystamy wspólnie. To nie to, że jest to teren prywatny, to jest teren prywatny. Natomiast jeżeli będziemy mieli wiedzę, jaka jest kubatura tych magazynów, tudzież, nie wiem, przestrzeni magazynowej, będziemy w stanie sobie wyobrazić, jaki jest rzeczywisty skala tego przedsięwzięcia. Bo jeżeli ta skala będzie bardzo duża, to się wiąże z dużą uciążliwością dla naszej społeczności. Zarówno z punktu widzenia bezpieczeństwa ruchu drogowego, jak i z uszkodzeniem drogi, która jest w tej chwili przez nas użytkowana, tak? To jest gminną drogą, więc mamy do tego jak najbardziej prawo.
Trzeba jeszcze dołożyć do tego, że jak jedzie 50 tirów na
Albo określonej.
Ale bardzo proszę, słuchajcie, proszę Państwa, pani wójt zabiera głos i proszę nie przekrzykujmy się. Ja wiem, że jest trudno, proszę pani.
Ja chciałam tylko dodać, jeżeli chodzi właśnie o tą inwestycję, która jest spodziewana ze strony firmy Stokrotka, to ona się opiera na miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego, który został uchwalony w 2006 roku. Czyli od tamtego momentu właściciel tego terenu mógł przystąpić do realizacji właśnie inwestycji i generalnie właśnie byłaby ona zgodna, przynajmniej z tego, co tutaj właśnie słyszę, te plany będą, znaczy one są zgodne z miejscowym planem, czyli tam są te tereny właśnie składowe, magazynowe, z dostępem również jakby z możliwością także realizowania usług. Tak więc jakby jeżeli jest miejscowy plan, jeżeli
Ale ten plan ulega, pani wójt, ten plan, sama pani doskonale wie, że ten plan ulega modyfikacjom i musi być aktualizowany. Jest aktualizowany z punktu widzenia zmian w zagospodarowaniu przestrzennym, choćby nawet z tytułu tego, z ilości mieszkańców korzystających z dróg gminnych. W związku z powyższym wnioskuję w takim razie, jeżeli mamy obiektywne wątpliwości, to proszę w takim razie uwzględnić w oznakowaniu zakaz wjazdu dla ciężarówek samochodów powyżej określonej kubatury. Koniec, kropka. I temat jest zamknięty. Dlatego, że my mamy obiektywne przesłanki do tego i wątpliwości, kto będzie naprawiał nasze drogi, kto będzie dbał o bezpieczeństwo naszych dzieci.
Ale to jest droga dzieci.
Przepraszam bardzo, a czy pani wójt w takim razie uwzględniła to, że jeżeli Stokrotka będzie chciała się rozbudować, super, ekstra, niech się budują, ja rozumiem, pieniądze dla gminy wchodzą z podatków i tyle. Ale czy pani uwzględniła to, że oni przejeżdżają przez teren przy szkole, że tam dzieci przechodzą, że tam jest bezpieczeństwo?
Że w tym momencie te tiry jeżdżące od strony Gdyni będą przejeżdżały codziennie przez przejście dla pieszych, dla dzieci, gdzie nie ma przejścia dla dzieci ciągle zrobionego, nie jest nic poprawione. Dodatkowo, jeżeli będą z drugiej strony, tam jest druga szkoła w Dębogórzu, również będą przejeżdżały przez szkołę w Dębogórzu. Jeżeli będą od trzeciej strony na okrętkę przez Kosakowo, kolejna szkoła w Kosakowie. Czy wy sobie nie zdajecie sprawy z tego, że już naprawdę, pomijając fakty tych wszystkich samochodów, które będą przejeżdżać tutaj, bezpieczeństwo naszych dzieci. Jestem ojcem dwójki synów, ja bym chciał, żeby oni się tu wychowali bezpiecznie. Ale patrząc na tysiące tirów przejeżdżających, ja już mam tego dosyć. Bym się chciał wziąć, wyprowadzić, tak to się mówi, wyprowadź się, że wszystko jedź w Bieszczady. Ale w tym momencie pani zezwala na to, żeby tutaj przejeżdżały nam tiry. Gdzie już budowa leci ze żwirowni, wiemy jaka jest sytuacja z żwirownią, wszyscy. Pani przejęła obowiązki, może niech się pani w końcu bardziej tym troszeczkę zainteresuje po tych doświadczeniach tak w ministerstwie, jak to pani mówiła podczas wyborów. Bo niestety tego żeśmy oczekiwali od pani, to i ci, co na panią głosowali. Ja nie głosowałem na panią, przyznam się szczerze. I tyle. Ale teraz pani mi mówi, że tu będzie wybudowane pod moim domem tak naprawdę magazyn, tysiące tirów, a mój syn będzie chodził sobie do szkoły samemu na nogach, bo może. I kiedy on przejdzie przez to przejście dla pieszych przy szkole w Pogórzu? Słucham bardzo o bezpieczeństwie w tym momencie. Szukam bardzo teraz w tym momencie o bezpieczeństwie dla dzieci, którzy będą przechodzić. Moje nazwisko pan Marek Krysiak, pani tam wpisze, tak? Marek Krysiak, bezpieczeństwo dla dzieci i dla wszystkich nas wkoło tutaj, bo jeżeli się godzimy na budowę tego, co ma być tak naprawdę zrobione, to gmina powinna zabezpieczyć nam to. Nie macie może siły, żeby tego zabronić, ale macie siłę na to, żeby wnioskować do starostwa, do województwa, do gmin ościennych, bo na to macie siłę i macie prawo. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, my podzielamy.
A to już nie wiem, to już jest inna sprawa.
Proszę Państwa, my podzielamy Państwa obawy i również tego rodzaju zastrzeżenia mamy, ogólnie patrząc na te inwestycje, które dzieją się w naszej gminie, bo to jest i Suchy Dwór, ale też Pogórze, które się bardzo rozbudowuje, jeżeli chodzi o budownictwo wielorodzinne, ale również i handlowe, produkcyjne, które za moment zobaczą Państwo, jak grzyby po deszczu będą wyskakiwały różnego typu inwestycje przy ulicy Derdowskiego, czyli ten pas pomiędzy Derdowskiego a lotniskiem, tak jak Państwo mają teraz pole rzepaku, przepiękny żółty kolor, za moment niestety, albo zależy z jakiej perspektywy patrzymy, ale tam pojawi się o wiele więcej inwestycji. To nie będzie tylko
Ale nie porównujmy Derdowskiego do Szkolnej.
Bardzo dobrze pan powiedział właśnie, no niech pani tego tak nie robi.
No właśnie w ten sposób. Tu pan wójt mówił o ulicy Kościuszki i o ulicy Derdowskiego, ale nie porównujmy tych ulic do Szkolnej. Pani widziała ulicę Szkolną?
Rozjechana i dziury są
No właśnie, ta ulica przez 26 lat, jak tu mieszkam, to się zmieniła strasznie.
Proszę Państwa, ja chciałam zakończyć.
Projekcie przygotowanego tego, że będzie miała po dwa pasy z każdej strony?
No właśnie.
Proszę Państwa, ja bym chciała dokończyć, tak? Jeżeli chodzi o tą sytuację, tak jak mówię, my podzielamy te obawy. Właśnie to, co powiedział zastępca wójta, jakby w momencie takiej inwestycji, która już ma projekt i ma pozwolenie na budowę, albo prawie to pozwolenie na budowę, my jako gmina...
A prawie znaczy wiele.
Dobrze,
Tak naprawdę i to dużo znaczy. Można to zawsze zmienić.
Więc jeżeli chodzi o rozmowy i tutaj zastępca wójta prowadzi te rozmowy, żeby zapewnić jak najlepsze warunki, jeżeli chodzi o gminę, czyli również zapewnić bezpieczeństwo w tym rejonie.
Niech wybudują szkolną.
To niech pani to zapewni w takim razie, prosiłbym bardzo.
Pani wójt,
Więc jakby tu chcielibyśmy
my oczekujemy, pani wójt,
Ale proszę, nie, ja nie mam donośnego głosu, więc jakby chcielibyśmy Państwa wysłuchać właśnie w kontekście tej inwestycji. Rozumiem, że kwestia bezpieczeństwa ruchu drogowego jest bardzo istotna, że na pewno by Państwo chcieli, żeby te warunki w tym rejonie się, że tak powiem, polepszyły.
Pani wójt, my nie wiemy, co to za inwestycja. Najpierw pokażcie
Właśnie.
Jedna zasadnicza kwestia, pani wójt, która całkowicie zmienia postać rzeczy, bo pani powoływała się na plan zagospodarowania przestrzennego z 2006 roku, który absolutnie nie ma nic wspólnego z rzeczywistością, ponieważ na obecną chwilę mamy o wiele więcej tutaj mieszkańców, zresztą się z tym się zgadzamy, to są fakty. Dwa, jest tutaj o wiele więcej się zmieniła infrastruktura, a trzy, droga jest ta sama. W związku z powyższym plan zagospodarowania przestrzennego przewidywał określoną ilość aut poruszających się po tej drodze. Ta sytuacja, która ma w tej chwili kompletnie jest odmienna. Wymaga przeanalizowania i konsultacji ze społeczeństwem lokalnym. Bez tego nie uważam, że jest to uwłaczające i jest to absolutnie nie fair.
Rozumiem, czyli Państwo by również, jeżeli chodzi o właśnie Państwa oczekiwania, więc jak rozumiem, Państwo by też chcieli się spotkać z inwestorem.
Ale proszę, pani wójt mówi.
Jak najbardziej.
Ale też z osobą, która złożyła podpis i wydała zgodę.
Nawet nie mieć wpływu, ale mieć wiedzę, co to jest.
To znaczy zgoda.
Czy pani wójt ma przede wszystkim władzę decyzji?
Pani wójt, wystarczy 1 września, zapraszamy na Suchy Dwór. Niech pani zobaczy, co się będzie działo. 1 września
Ja chciałam tylko powiedzieć jedną rzecz w tej kwestii. Ja myślę, że tutaj pani wójt, mimo tego, że są te plany i to wszystko już niby inwestor ma jeden bardzo duży as w rękawie, czyli uzgodnienie wjazdów. To pani decyduje o uzgodnieniu wjazdów na tą działkę i to jest w pani gestii i tutaj ma pani tą największą kartę przetargową, bo to pani wydaje na to zgodę, gdzie jest wjazd na taką działkę, jeżeli ma być uzgodniony nowy.
I Żyrowskiego wjeżdżają.
Tylko przepraszam, tylko dodam, jeżeli gmina się nie zgodzi na wjazdy, inwestor idzie do starostwa i tak to dostanie. Więc pani też to powinna wiedzieć. Więc my możemy My możemy blokować, ile możemy, ale mamy opinię, wydaliśmy ostatnio negatywną opinię odnośnie inwestycji, nas zignorowano. Więc no tutaj niestety starostwo sobie, jeżeli podejmie taką decyzję, my jako gmina możemy się odwoływać, ale to odnośnie blokowania inwestycji może to przedłuży o pół roku.
Panie wójcie, mówimy o dobru, przepraszam, panie wójcie, mówimy o dobru dzieci i bezpieczeństwie społeczeństwa. Nie mówimy o jakichś tam fikcyjnych problemach, tylko o obiektywnych przesłankach.
Dobrze, ja wszystko rozumiem, więc tutaj ja zaproponuję inwestorowi firmie Stokrotka, żeby tutaj się przyjechał do Państwa, przedstawił cały projekt, jak ma wyglądać i żeby Państwo mogli się na ten temat wypowiedzieć. Nie widzę najmniejszego problemu.
Ja mieszkam prawie że naprzeciwko tej Stokrotki.
Halo, halo.
Tak.